Mieliśmy dwa spotkania, co były bardzo ciężkie dla nas, ponieważ przegraliśmy nie w taki sposób, jak my chcieliśmy po prostu grać. Bardzo ważne zwycięstwo dzisiaj, przede wszystkim bardzo mocno walczyliśmy, mówiliśmy sobie przed meczem, że to będzie bardzo, bardzo ważne spotkanie i udało się na szczęście.
Była niepewność na pewno, bo te dwa mecze tak widać, że odebrały pewność siebie chłopakom i to było widać no, chociażby w całym meczu, że brakowało nam płynności w grze, dokładności <clears throat> i myślę, że to było konsekwencją tego, że te punkty gdzieś uciekały ostatnio mimo dobrej gry, ale indywidualnych błędów. Dlatego cieszymy się, że zdobyliśmy 3 punkty, mimo że ta gra nie była jakaś porywająca.
Trener jakoś uczulał, żeby się nie powtórzyła sytuacja z Tychów, gdzie końcówka była całkowicie przegrana.
Oczywiście, że tak, no każdy trener po takim meczu będzie uczulał swoich zawodników, żeby to się nie powtórzyło, bo to nie jest bywałe, można powiedzieć, na co dzień i w każdym meczu. I oczywiście, że tak. I my też wiedzieliśmy o tym i rozmawialiśmy w szatni pomiędzy chłopakami.
Spodziewaliśmy się, że Unia zagra w ten sposób, jaki zagrała. Na pewno mają atut własnego boiska, które nie jest pełnowymiarowe i jest tak naprawdę jedyne w tej lidze, które jest mniejsze niż normalne. Przez to na pewno to jest ich duży atut. Plan na mecz ogólnie realizowaliśmy dobrze, lecz dwa błędy skutkujące dwoma straconymi bramkami no, przeszkodziły nam w zdobyciu 3 punktów tutaj.
Cieszy gra na zero, bo wybroniliśmy dużo sytuacji przeciwko naprawdę rywalowi, który nam sprawiał problemy. Wiedzieliśmy, że bardzo dobry fizycznie, wysocy zawodnicy i to cieszy, że wybroniliśmy to.
Z przodu też mieliśmy swoje sytuacje. W pierwszej, w drugiej połowie mieliśmy parę sytuacji, był słupek, wybili z pustej bramki, więc to nie tak, że oni dominowali cały mecz, my też mieliśmy swoje sytuacje, no i niestety nie wykorzystaliśmy ich, przez to przegrywamy.
Pierwsza bramka przede wszystkim dała nam już ten spokój, że nie musimy gonić tego wyniku i przede wszystkim pierwsza bramka.
Na pewno podcięła nam troszkę skrzydła, bo plan na mecz mieliśmy taki, żeby bramki nie stracić, zagrać na zero z tyłu, więc szybko stracona bramka troszkę zniweczyła nasze plany, ale było jeszcze dużo czasu do wyrównania, czy nawet do wywiezienia 3 punktów stąd, więc to nie tak, że przez tą bramkę przegraliśmy.
Dwie bramki Dawida Pawlusińskiego. Dawno nie strzelił dwóch bramek, więc to jest jakiś taki dobry prognostyk.
No dobry prognostyk <laughs> przed jeszcze meczami, które nas czekają. No ma uderzenie, wykorzystuje to, co ma, to druga bramka pokazała i też go piłka szuka. Także no, liczymy, że się do końca wyzdrowieje, wyleczy i będzie taką wartością dodaną jak w tym meczu.
Jestem przekonany po prostu, że szacunek dla całej drużyny, bo nieważne, kto strzela te bramki, harujemy całą drużyną, całą jedenastką i tutaj wyrazy szacunku naprawdę dla całej drużyny. Razem wygrywamy, razem przegrywamy, jesteśmy kolektywem i tutaj naprawdę cała drużyna na to zapracowała.
Zapytam o tą sytuację wybicia z linii. Czy z twojej perspektywy na pewno nie było tego aż tak widać, ale uważasz, że powinna być bramka?
No ciężko mi powiedzieć, ja stałem na połowie boiska w tej sytuacji, więc nie mnie to oceniać. Mam nadzieję, że sędzia bardzo dobrze to widział i podjął słuszną decyzję.
Przyznam szczerze, że byłem za daleko, żeby to ocenić. Chłopaki mi mówili, że całym obwodem nie przeszła, nie przekroczyła linii bramkowej, ale no chętnie to zobaczę.
Uważam, że to był bardzo trudny rywal, bardzo mocno grał. Przede wszystkim szybko, kontrataki bardzo, bardzo szybkie i trzeba było uważać, ale na szczęście nasza cała obrona była bardzo czujna i nie strzelili nam bramki.
Bardzo trudny rywal, młode chłopaki, dobrze wyszkoleni technicznie. Postawili nam trudne warunki do gry. Gdzieś tam mieliśmy już na samym początku tygodnia jakiś tam plan na tą drużynę. Myślę, że będą się liczyć w tej końcowej stawce o awans.
A wy będziecie się liczyć?
Pomidor.
Cele się nie zmieniają, chcemy zająć pierwsze miejsce.